Wiemy już, co jeść, wiemy, ile jeść, ale nie znamy jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy, czyli proporcji makroskładników. Ile mamy jeść białka, ile mamy jeść węglowodanów, a ile tłuszczy. To jest też bardzo ważne, a wszystko to zależy od naszego organizmu. Są trzy typy organizmów, mianowicie endomorfik, mezomorfik oraz ektomorfik. Każdy z tych typów charakteryzuje się inaczej i według tego typu trzeba określić proporcjonalność makro w naszej diecie. A jak to wygląda? Posłuchajcie. Ektomorfik jest z natury chudy, posiada kościste kończyny, szybki metabolizm, dobrą wchłanialność węglowodanów i taka osoba potrzebuje tych węglowodanów w swojej diecie więcej. Proponuję tutaj pięćdziesiąt pięć procent jeśli chodzi o węglowodany, dwadzieścia pięć procent jeśli chodzi o białko, dwadzieścia procent tłuszczy. Tak możecie zacząć waszą dietę, jeżeli jesteście chudzielcami i macie szybką przemianę materii. Kolejny typ, mezomorfik. Mezomorfik posiada atletyczną, muskularną budowę z natury, szerokie barki, jego przyswajalność węglowodanów jest średnia, metabolizm jest również średni, dlatego dla takich osób liczba węglowodanów powinna być trochę mniejsza. czterdzieści pięć procent, białka trzydzieści procent oraz tłuszczy dwadzieścia pięć procent. Mezomorfików jest dosyć mało. Przykładowym, najbardziej znanym mezomorfikiem jest Arnold Schwarzenegger. Jest to osoba, która z natury już była duża, więc jeśli masz taką budowę, zastosuj takie proporcje. Ostatni typ budowy jest to endomorfik, czyli osoba o krępej, szerokiej budowie, wolny metabolizm, słaba przyswajalność węglowodanów. Takiej osobie proponuję spożywanie małych posiłków co kilka godzin i spożywanie dużej ilości wody. Ma to na celu przyspieszenie metabolizmu, ponieważ endomorficy mają tendencję do tycia, niestety. Taka osoba powinna spożywać tych węglowodanów jak najmniej, czyli w tym przypadku proponowałbym trzydzieści procent, natomiast białka trzydzieści pięć procent oraz tłuszczy również trzydzieści pięć procent kaloryczności w całym, w całej diecie. Jednak każdy organizm jest inny i należy eksperymentować z tym. Są to tylko przykłady, szablony, które można zastosować i zobaczycie sobie, jak to działa na waszym organizmie. Czasami zmniejszenie węglowodanów na koszt tłuszczy powoduje szybszą utratę tkanki tłuszczowej. Dlatego pamiętajcie, trzeba kombinować, ale ważne, żeby zgadzała się kaloryczność. I tym sposobem doszliśmy do końca. Mam nadzieję, że rozświetliłem Wam trochę temat diety. Wiecie, co jeść, czego unikać, jak, jakie ilości, jakie proporcje. Zastosujcie sobie to na Waszym organizmie. Tylko minimum wysiłku, jakie musicie spełnić, to liczenie makroskładników. Na początku będziecie musieli sobie zapisywać, ile czego jecie, ile gramów. Trzeba ważyć te substancje, liczyć kalorie. Myślę, że sobie poradzicie. Na pewno będzie warto. W następnych odcinkach będzie więcej szczegółów i ciekawych porad dietetycznych. Oglądajcie, subskrybujcie kanał. Pozdrawiam Was serdecznie. Pozdro!